<laughs> Nasikaj, żeby ją ogłuszyć, co będziesz rzucał.
<laughs>
Kumasz?
O kurwa. Kumam. Ojej, ojeju, dobra, nie zrozumiałem totalnie.
Ja.
Dobra, duży Błażej, mały Błażej, słuchaj. Idziemy dzisiaj do nowej roboty. Czy wiesz, jaka będzie robota?
To nie robota.
Jak, no tak, no w sumie to jest...
To jest wypad na plażę.
To jest wypad na plażę, dokładnie. Widzowie, słuchajcie, dzisiaj robimy coś, czego jeszcze nie robiliśmy. Czyli takie obrazy to zawsze mieliśmy fajne.
Ty, nie pamiętam.
Jakieś takie ładne to, fajne obrazy takie.
A bo to ja malowałem, to moje tu opa.
Dobra. Widzowie, dzisiaj będziemy się zajmować wędkarstwem.
No bo on chodzi i mówi, chodź, idziemy, będziemy łowić te, jak te się ryby nazywają takie, co płyną pod górkę.
Szczupaki.
Nie, co ty gadasz?
No szczupaki pod górkę płyną, chodź.
Te, kurde. No, pstrągi chyba.
A nie wiem. Ja nie pływam pod górkę. Zobaczymy, czy będziemy mieli jedną...
Albo łososie?
Zobaczymy, czy będziemy mieli jedną tą. Jedną... Ty właśnie, w sumie to się ciemno robi. To wiesz co, możemy iść kimnąć. Czekaj, chodź. Dobra, idziemy na rybki, dawaj. Ho. Jasno jest, wcześniej jest. Ty, kurde, w sumie mamy jedzenie... Dobra, napij się.
Jedziemy samochodem?
Nie, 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 to musimy na łódkę iść.
Ale to samochodem, na łódce samochodem.
Nie na łódkę, sobie. Bier browce, browce trzeba wziąć.
Ej, bo my tu mamy jeszcze kiszoną tą wodę.
Masz, chcesz, jesteś głodny, jak jesteś, to sobie zjedz.
Kiszoną wodę mamy.
A to na razie nie bierzemy. Nie mamy do czego wlać i tak.
To się tak zakisiło, stary, że jak to sprzedamy, jak to Marek wypije, to będzie ten. Będzie miał... Co jest?
Leje, nie wchodź mi tu pod strumień, ty.
A ja sobie tam chodzę, dobra, weź ty, kurde, gdzie na mur jak kibel masz z boku?
No na mur, stary, bo szybciej, kibel zajęty.
Chłop usłyszał na lekcji francuskiego lej na mur i teraz chodzi i leje na mur.
Lej na mur. <laughs> Lej za mur. Dobra, chodź, chodź. Nie wiem, ile mamy wędek. Mamy chyba jedną wędkę, chyba że będzie tym razem brak synchronizacji na naszą korzyść i tego. I będziesz miał drugą wędkę. To wtedy lepiej, a jak nie, to się będziemy zmieniać.
Lej.
I podpłyniemy sobie, słuchaj, tam na brzeg, bo tam na brzegu jest Marek i on ma mapę spotów fajnych, gdzie ponoć fajnie ryby biorą, to sobie podpatrzymy, co? Ty na to?
Marek to jest pijak, jemu się nie ufa.
Ale tam jest mapa, to mapie zaufamy.
O, widzę łódkę.
Chyba że chcesz na czuja po prostu, bo tam mamy taki ekranik. O, patrz, patrz, jakie zamontowałem.
Ty, jaki malownik.
Patrz, patrz, jak, pa, jakie zamontowałem. Ekranik. I to się nazywa ryboskaner.
Ryboskaner mózgu, dobra, tu mogę to włączyć?
Dobra, siadaj, siadaj, siadaj. A nie, czekaj, czekaj, zobacz pierw to. Tutaj masz wędkę tutaj? Po prawej?
No.
Kliknij F.
No.
Masz ją?
Mam.
O, no i git, słuchaj, ja też mam swoją. I tutaj ją możesz odkładać, jak chcesz, nie? Tylko jak klikniesz F, to ją wypuścisz do wody, więc uważaj. Odłożyłeś ją?
Nie mam wędki!
No to pod łódką jest, weź zanurkuj.
Nie widzę.
No gdzieś tu powinna być pod łódką, no. To znalazłeś?
Nie.
No jak nie znalazłeś? Czekaj, może ja odpłynę.
Dobra, mam.
Okej. Okay. Wskakuj, wskakuj. Dobra, to czekaj.
Ja cię ty. Ale nie wzięliśmy prowiantu.
Czemu browców nie wziąłeś? Miałeś browce wziąć. Idź, idź, czekam.
Nie wziąłem. Nie, ale to ja gdzie mam odłożyć wędkę?
Tu jest taki uchwyt, musisz F na to kliknąć. Powinieneś mieć ten.
A nie, nie jest podpisane, tylko trzeba nacelować.
A, no to dobra, to leć, leć, ja czekam. Tylko szybciej, bo się obracam na tej wodzie tutaj.
Ty, a brać dzidę?
Ale po co nam dzida?
A nie wiem tego.
Nie no, dzidą nie będziemy łowić, stary, mamy tego.
Na rekiny. A na rekiny.
Ale tu nie ma rekinów, mamy wędki. Wędki nam starczą.
Jak nie ma rekinów, ty tam chłopie widziałeś jakie pływają?
Ja rekinów nie widziałem nigdy. Tyle lat tu pływam, jeszcze nie widziałem żadnego. Dobra, do przodu. Włączam tutaj maszynator, Fish Finder wersja 1.
Ty, ale ty gnasz.
I szukamy ryb, słuchaj, szukamy ryb. Włączyłem Fish Findera i na razie nic nie znalazło. Jeszcze nic nie ten.
My tu będziemy płynąć, a tutaj potwór z Loch Ness.
A ten Fish Finder to tego, to go trzeba jakoś bardziej włączyć, bo ja go włączyłem i jest Fish Finder wersja 1.
<laughs> To jest tylko taki, wiesz.
No może taki, żeby kurde sąsiad zazdrościł, ale wiesz, nie działa ogólnie. Ty, co to jest przed nami? Ziemia?
Gdzie?
Nie, glony jakieś.
Mówiłem, że to są rekiny?
Tak? Ty bez kitu, kurde, ja myślałem, że tu ziemia wyrosła. Gdzieś tam, o, bardziej może na głębinę, co?
Na zielony, na zielony.
Nie, na zielony nie, bo nam będzie, kurde, tego. Będzie się plątało wszystko i będzie problem później. Czekaj, gdzieś, może, o, może tutaj, o.
Dobra, hamuj.
Chyba że pływamy za tym Fish Finderem i szukamy Fish Finderem.
Czekaj, sprawdzimy, czy się coś na pusto da. Zacumuj kotwicę.
No właśnie się nie mamy kotwicy, ty. Dobra, weź wędkę i sobie usiądź najlepiej, o.
Właśnie, mogę na siedzenie? Siedząco.
Tak, jak masz wędkę. No usiądź sobie. O! Big fish detected, ty!
Gdzie?
Nie wiem, rzucam.
Rekin.
Zarzuciłem. Musisz nacelować na wodę i lewy kliknąć. I czekasz, czekasz.
O, a jak się ten?
Jak będzie ci ciągło, będziesz taki dźwięk słyszał, to przytrzymujesz lewy przycisk myszy na sekundę, puszczasz i znowu trzymasz i puszczasz i tak, bo męczysz rybę, nie? I jak się zmęczy, to wtedy możesz ją wciągnąć, sobie słyszał takie Kołowrotek taki.
Skąd mam wiedzieć, że będzie się że się zmęczona? Co, flagę podniesie?
Nie, po prostu szybciej będziesz wciągał, usłyszysz. A tak to nie możesz przerwać, więc trzymaj dłużej, tak z sekundę, półtorej sekundy i puszczaj i znowu. Ja już mam coś, ja już mam rybę.
Mama, ja też mam branie.
Kurde, big fish detected, stary. Bez kitu potwór z Loch Ness.
To... O! Skarpetkę mam.
Co? Serio zrobiłeś skarpetkę?
Znaczy nie, no może nic nie mam.
A, może ci się zerwało. Zerwałeś pewnie. Ty, i ryba nam uciekła. To chyba była ta big fish.
Jak się będzie obracać ta łódka, to na pewno coś złowię.
No troszkę przeszkadza ta obracająca się łódka, nie ukrywam. Ale ta nasza łódka to tak bez kitu się kręci. Gdzie jest kotwica? Mówiłem, nie sprzedawaj na złom, to nie, przyda się te parę dziesiąt złotych, kurde.
Kurde, no ile to będę wciągał?
No to łowienie to nie byle co, słuchaj, to musisz ten. Musisz połowić trochę.
O, perkele, już zerwałem coś. Wiedziałem, że tak będzie.
Na chwilę przytrzymuj ten lewy przycisk myszy, puszczaj i od razu znowu. Wtedy nie zerwiesz. Będziesz słyszał, jak dłużej przytrzymasz lewy, to tak jakby się zaczęło już rwać, słyszysz taki dźwięk troszkę.
O, te.
O, wciągam. Już chyba koniec walki będzie. O, chłop... Aha.
O, mam!
Wiesz, ile walczyłem z rybą, wiesz ile ona waży?
Ej! Kilogram.
Niecały kilogram.
A moja 5.
A rzuciłem tam, widzisz ją czy nie?
<laughs> Gdzie?
Na łódce?
Nie.
O nie, czyli każdy ma swoje.
A jak się robi remove fish?
Po prostu tak, żebyś nie miał jej pod łódką i po prostu F kliknij.
Ty moje też nie widzisz, nie?
Nie.
Ale 5 coś kilo miało.
Kurde, wygrywasz na razie.
Ora.
Co za chłop? Gdzie
Ja ty...
jest ta big fish?
Nie wiem, ja to jestem stary profesjonalny wędkarz.
No to bo ty kradniesz te ryby mi, kurde. Miałbym rybę dobrą, fajną, ale nie, zabrał. Ta big fish to jest ta, co ci się zerwała pewnie.
O, jak przez przypadek jakąś syreniarę wyciągnę.
No to już twój problem.
O, nacelowałem na ciebie wędką i mam branie.
<laughs>
O, już wciągam. No ciekawe, czy mogę wciągać cały czas.
Znaczy, jak słyszysz kołowrotek tak, jak trzymasz lewy, to tak, to możesz cały czas ciągać.
No.
Kurde, zaraz zmienimy miejscówę, stary, bo ja niecały rybę lżejszą niż kilogram złapałem.
<laughs> No, walczył pół godziny.
No stary, porąbany, nie?
<laughs>
Ja siedziałem tyle czasu, się męczyłem i o.
Ale złowię tego rekina, zobacz.
Ja naprawdę, stary, Gościu, jak pijesz piwsko, to weź rzucaj dalej, co?
Co? Ale to nie moje!
Butelkę złowiłem.
Ja takiego ścieku nie piję.
Stary, złowiłem butelkę, cześć, no
No to się ciesz, stary, a zobacz, czy nie ma listu.
Ta. Dobra, złowiłeś już? Możemy lecieć dalej?
Nie, łowię.
Ty! Big fish detected! Zarzucam. Mam nadzieję, że to nie moja butelka, którą właśnie wyrzuciłem do wody.
Nie wrzucaj butelek do wody.
No a tu gdzie mam rzucać? Jedną wyłowiłem, jestem na zero.
Do kieszeni.
No i zniknęło Big Fish. Z radaru. I co teraz?
O, to do mnie przyleciała! 10 kilo prawie.
No nie no, żartujesz sobie, stary.
<laughs>
No czemu kradniesz ryby?
Co to jest Solomon? Salomon, ryba.
Solomon. Nie no, no chłopcy mi...
Dobra, czekam na ciebie.
Naprawdę, stary, druga butelka, zmieniamy to.
Ja tutaj...
Idziemy stąd.
<laughs> Bo to trzeba umieć.
Sam trzeba umieć, kurde, płynę stąd, stary. Tu ryb nie ma, same butelki się łowi.
Dobra, te ryby mi wyleciały z łódki!
Serio?
Ja nie mam ryb.
To chyba idziemy na brzeg łowić, nie?
Co robisz z nogą?
Płynę. Czekaj, rzucę butelką, żeby ogłuszyć. Aha, rzuciłem na pokład, nieważne.
No sikaj będziesz rzucał.
Co?
No sikaj będziesz rzucał tam.
Co?
Aikido!
<laughs> Czy, powtórz, bo nie zrozumiałem.
A już mi się nie chce.
No powtórz.
Mówię, nasikaj będziesz rzucał.
Ale nie rozumiem tego, po co mam nasikać, żeby rzucać.
<laughs> Sikaj, żebyś rybę ogłuszył.
<laughs> Sikać, żeby ryby...
Tatu.
Co?
Gówno. To jeszcze przez ciebie rybę 0,39. Kurde, zjedz ją.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Sikaj, żeby ogłuszyć?
Tak.
A czemu nie rzucać?
Jak... <laughs> Nasikaj, żeby ją ogłuszyć, co będziesz rzucał.
<laughs>
Kumasz?
O kurwa. Kumam. Ojej, ojeju, dobra, nie zrozumiałem totalnie.
Ja.
Stary, ty dla mnie takie czary rzuciłeś, stary, takie zaklęcie, że ja próbowałem rozkminić, co ty powiedziałeś.
Czary tak mocne, że stare wąsy wyrosną.
O kurde. Ojeju.
Ty płyń, a nie, bo zaraz ten, przez ciebie rybę stary 04 złowiłem. Nasikaj na nią, będziesz rzucał.
<laughs> Kurwa, polski jest tak skomplikowany, że nawet Polacy się nie rozumieją.
<laughs> Dobra, patrz, patrz jak zaparkinguję driftem tutaj.
Bo tu ludzie chodzą jacyś.
Widzę właśnie. Pa, pa, pa.
Poka, poka im, poka, poka. A z wyskoku. Jak to mieli... Jak...
Widziałeś?
Czekaj, bo się nie wyszło. Jak to mieli John?
Dobra. Teraz jak będziesz chciał odłożyć,
Ty!
to.
120 bym zarobił! Idź teraz mi tą rybę wyciągaj.
<laughs> O, ja zarobiłem 81 za niecały kilogram, lol.
Stary za tą rybę 120 dostał. Ty, chłop się tu tłumaczy, pa.
Co się tu ma, poka?
A nie, to występ jest! Wtargnęliśmy...
A! O kurde, ty, czekaj, dobra.
<laughs> Wtargnęliśmy na ten.
Ja oglądam, nic nie robię. Aha, dobra, dziwny, dziwny występ.
Czy co tu się dzieje?
O!
Co?
Dalej grają. Dobra, idziemy, chodź. Idziemy łowić, my tu po łowienie przyszliśmy. U mnie jest lepsza miejscówka, ja ci mówię, Janusz.
Ty masz brudną wodę.
U mnie lepsze ryby są. Ja mam brudną wodę, patrz do siebie, ty masz zieloną. U mnie jest ładna, przejrzysta, dno widzę.
Dno to waga twoich ryb złowionych.
Tak, dobra, zaraz zobaczymy, kto będzie miał dno wagi.
Ja mam rekord 9,87.
Ile?
9,87.
Dobra, 9,87, zapamiętajmy, widzowie. Co mi ryby płoszysz? Wyłaź stamtąd, ty.
Nie płoszę!
O, 0,83 mam. Dobra. Nie! Stary, rybę sobie pod ziemię wpakowałem, zniknęła mi.
<laughs>
Nie, uważaj, jak będziesz ten, to nad ziemią, żeby ta ryba była. Bo skończysz jak ja, bez ryby. Gościu, ryby płoszysz.
Cicho, a tu puszczam statki.
Ryby płoszysz, wyłaź stamtąd.
Jak zobaczysz, nie?
No.
Takiego brązowego ubota, to to nie ja.
Kurde, mówię ci, chodź tu do mnie, stary, tu jest dobra miejscówka u mnie.
O, okej. No 0,45.
<laughs> Nie ma, ty już złowiłeś za dużo, stary. O, ta ryba walczy, to jest jakiś, kurde... No, porządny zawodnik. Kurde, ale walczy ta ryba. Ty! Big Fisha wyłapała łódka nasza.
No skąd wiesz?
Słyszysz, słyszę pika.
0,42.
To chyba ja mam Big Fisha.
A włącz sobie ten panel taki na tym, ten ekranik.
A to ty oszukałeś.
Nie, ja ci mówiłem, jak było Big Fish.
Dobra, dobra.
Że wykryło nam. Może już wyciągnę? 8 kilo, stary, byłem blisko.
Aha.
Byłem blisko, mówię ci. Ale to tam w krzakach lepiej się łowi. Mówiłem, że tam się lepiej łowi w krzakach.
Nie, po prostu ja tam nawiozłem trochę i dlatego lepiej biorą.
Ta, no, no. Znowu Big Fisha gdzieś wyłapało.
O! 11,5 kilo!
No nie, no weź ją szukuj. Stary, to jest ten Big Fish, co tutaj był.
Ha! Panie, patrz pan! Widzisz to? Pa, powąchaj. Pa, na ci do nosa wsadzę, pa. Kurde, ale ryba. 11,5 ile dostanę?
No ja wyciągam właśnie.
Nie wiem ile, ale dużo. 138.
7 kilo, no. Tak blisko, tak blisko, stary, tak blisko. Czemu ty jesteś tak faworyzowany w te ryby? Czemu takie duże ryby wyłapujesz?
Bo ja byłem kiedyś rybiarzem, to wiem, gdzie się zarzuca, tak?
Stary, farta masz jakiegoś. O, wciągam. I... O nie! 8,17. Salomon. Dobra, idę sprzedać na razie te ryby. 3, bo mam 3. Wszystkie około 8 kilo. Nie, no hop się zwinął już? No nie, nie mogę sprzedać, stary, bo hop się zwinął.
<laughs>
Co ja mam teraz zrobić z tymi rybami?
Zjeść.
A jak się zepsują?
Wędka mi zniknęła. Ej, wędka mi zniknęła, ale nadal wciągam.
<laughs> Ty niedobrze wciągasz.
Dobra, już się ciemno robi. Trzeba dopłynąć do domu jeszcze.
No, ja to zostawię z kartką, że słuchaj ziom, kup moje ryby, wyślij pieniądze tutaj.
A, i zobacz, że tu na przyszłość mamy mapę zaznaczoną, gdzie chyba zawody, gdzie można łowić.
Nie, mi się wydaje, że to są jakieś te chyba. Znaczy nie wiem, czy to są zawody, czy to są jakieś spoty na przykład. Paliwo się skończyło.
Nie.
<laughs> Tak blisko. Ej, no serio, no.
Jaki kolej, no nie wytrzymam z tobą.
Dobra, nie obchodzi mnie to.
No nie pal. <laughs> Działa. <laughs> Właź. Właź, właź.
Przez ciebie utopiłem te...
No nie, nie no, masz w ręce masz. Właź tu.
Kurde. Nie pływam z tobą.
<laughs> Naprawdę z buta idziesz? Co za...
Ta, bo musiałem się wysikać jeszcze.
<laughs> A potem butelki się znajduje w tym. Ty idziesz tak szybko, jak ja płynę, lol. Prawie. Co tam w TV grają?
A. Moda na bicep.
No to na tyle, widzowie, dzisiaj. W dzisiejszym odcinku było łowienie. <laughs> Chłop tu jakieś dziwne pozy tworzy.
Co jest?
<laughs>
Co mi się stało? Pa, robię śmigło.
What the fuck?
Ty robię śmigło.
Co ty zrobiłeś, stary?
Boże.
Ty miałeś...
Stary robi.
<laughs>
Co jest?
Co?
Ej, co się ze mną dzieje?
Wydaje mi się, słuchajcie, że Lime załapał chorobę, rybochondrię i się teraz tutaj, no, coś się z nim dzieje. Trzeba go wyleczyć, słuchajcie, widzowie, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Może weźmiemy udział w zawodach, a jak nie, to jakiś grill się zrobi czy coś. Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. <laughs>
Ej! Gdzie jestem?
Poszedłem za telewizor. <laughs>
Ej, krzywy jestem! Co jest? Ty! Mogę, chyba jestem w kominie, święty Mikołaj, pa! O kur...
Co za chłop. Dobra, widzowie.
Ej, mogę przez tekstury wchodzić, pa!
Weź zobacz, czy w kuchni ten, wyłączyłem gaz.
No jest spoko. Ty, przeszedłem!
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzie ja jestem?
Siema, jak tam zlewie?
Powiem ci, kurde, mrówki ci się tu zalęgły.
Nie wydaje ci się.
I ktoś strzał do zlewu chyba.
To ty pewnie.